Dzień dobry, witam wszystkich na moim kanale, ja nazywam się Radek, a dzisiaj kontynuujemy przygodę z Tales from the Borderlands. Lecimy sobie dalej z naszą historyjką, musimy znaleźć jeszcze jedną skrzynkę do aktywowania i ta skrzynka prawdopodobnie pozwoli nam przywrócić prąd w całym tym opustoszałym miasteczku, taką mam przynajmniej nadzieję. A jeżeli wy tutaj wpadacie na mój kanał w tym momencie po raz pierwszy być może, albo tego jeszcze nie zrobiliście, to zostawcie subskrypcję, jeżeli wam się będzie tylko podobać. A ja przechodzę już do akcji. Patrzę, co się dzieje ciekawego za billboardem. Kolejna skrzynka. Wydawało mi się, że mieliśmy aktywować jakąś jedną dalej, ale najwyraźniej to po prostu jest tutaj już, więc przyjrzyjmy się jej i postarajmy się ją zaktywować najszybciej jak to możliwe. Skanujemy, robimy dostęp szybciutki. Tutaj sobie już poradzi nasz bohater bez zbędnej interferencji z naszej strony. On wie, co robić chyba. O, jednak nie, proszę bardzo. <clears throat> Ciekawe. Nic wcześniej nie musieliśmy robić, a teraz nagle musimy. A kliknę tutaj. Zobaczę, co się stanie.
Okay, let's see what that does.
Przywróciło tak połowę zasilania. Nie wiem, czy to wystarczy. We wszystkich innych po prostu klikaliśmy coś, w sensie Rhys sobie coś tam strykał i nagle wszystko działało.
Maybe I wired something up wrong.
Interesujące. No zobaczmy jeszcze raz. Może jak nie tutaj. Tylko pytanie, czy to ma jakieś znaczenie, gdzie to podłączam? Tak naprawdę z jakiego powodu w ogóle miałoby mieć? Czy nie widzę żadnego indykatora, który by sugerował, że hej, masz kliknąć w to albo w tamto miejsce. No podłączymy do tego ostatniego w takim razie. Zobaczymy, na ile to zmieni sytuację. Okej, jest na full.
And there.
Nie do końca wiem, co tym kierowało. O! Loaderbot dał nam okejkę zadowolenia. To oznacza, że osiągnęliśmy najwyższy możliwy poziom satysfakcji, jaki można w ogóle uzyskać od kogokolwiek. Czyli to miasto generalnie to było miasto takie podziemne, jak się je włączyło. Nie wiem, czy to jest najsensowniejsze wyjście z sytuacji. Nie wiem, czy nie lepiej jest po prostu zrobić schodów w dół zamiast miasta, które wychodzi, ale może chodziło o to, żeby pracownicy mieli też okazję zażyć świeżego powietrza.
Underground hidden doors!
To tam cholera to może wiedzieć.
Atlas, man. Come on, let's check this out.
Well, well, well.
Czy to znowu Waska?
Rhys.
Nie, to ten kolega, zapomniałem już o nim kompletnie. Oh shit, przyniósł innych kolegów jeszcze.
Miss me?
Are you done?
Nie za bardzo, szczerze mówiąc.
Sure, I mean...
Are you done?
No, because <laughs> you see, then what we wanted to do, we just, yeah, I'm done.
<laughs> Biedny.
So anyway, while they were off blowing it, we ran into some complications of our own.
Okej, czyli teraz przejdziemy już, rozumiem, do naszej bohaterki. Zmieniamy postacie. Tak, to jest ten moment jeszcze, gdzie straciliśmy buta, przypominam. I przy okazji też środek lokomocji, ale przetrwaliśmy dużo gorszych rzeczy. I mamy, jeżeli patrzymy teraz z tej strony, to tutaj można powiedzieć, że buta zyskaliśmy, więc to zawsze zależy, z jakiej strony człowiek spojrzy na sytuację. I kurczę, oni dojechali tym samochodem jakimś cudem gdzieś dalej. W ogóle on całkiem nieźle się trzyma, jak na fakt, że nie ma tylnych kół.
Oh, I can't believe we made it. Do you think the guys will be okay? I'm sure they'll figure something out. Probably.
Yeah, they'll be all right.
Wszystko będzie z nimi okej, nie ma się co przejmować.
In the heat? With the skags? I'm not so sure.
They probably called for help and had someone pick them up.
Yeah, probably.
To jest taka wymówka z kategorii obie dziewczyny wiedzą, że to jest jedna wielka ściema i że to wcale tak nie wyglądało i że wcale nie mają szans, ale muszą sobie to powiedzieć, żeby im było troszkę lepiej w życiu.
In a caravan like this, we could have called them up if we wanted to.
I hope he'll fix it. We're not exactly rolling in cash right now. How are you going to get him to do it? I mean, I'm assuming it's not exactly a charity. And we definitely cannot get out of here if we don't get this fixed.
Zauroczymy go. Znamy się przecież na tym świetnie.
<laughs> Oh, please. This is me doing this. Nothing I can't handle.
Okay, don't get too cocky.
Już za późno, już jesteśmy zbyt koki.
We'll figure it out, don't worry. Stay here. I'll do the talking.
Dobra robota z drzwiami.
Wouldn't have it any other way.
W sumie zrobiła sobie taki mościk poniekąd. Ale jest kapelusz na miejscu, więc wszystko wygląda dobrze. Damy radę, co się może stać nie tak. Ile mamy kasy? 320. Nie jest najgorzej w gruncie rzeczy. Ale Niko niech sobie pogrywa, to mnie mało interesuje. O, jest tam kontener z lutem. Może tam coś będzie. Kto wie, może znajdziemy tam całą masę pieniędzy.
Leaving money out like this. I almost feel sorry for the poor sap.
A, faktycznie udało nam się trochę pieniędzy zyskać z tego tytułu.
Almost.
Ciekawe, czy kogoś właśnie okradliśmy. Co tu za kalendarze?
Does every mechanic have To be gross.
Hej, ten przynajmniej ma tą panią ubraną. Wielu mechaników ma panie nieubrane na ścianach namalowane. Bossa Nova.
Scooter's a fan of the races. Good to know.
A my byliśmy na tym wyścigu przecież.
That race was insane. Rest in peace, Bossa Nova.
O, to może się nie ucieszyć z faktu, że poniekąd zagraliśmy niemałą rolę w tym, żeby go pokonać.
Carries 3 divided by 12. What the hell, man?
Zaraz, to jest Scooter?
I gotta cut down my rent budget.
Czy on nie był w Borderlandsach faktycznie? Czy mi się teraz coś chrzani?
Oh, hey, man, welcome to Scooter's Catch a Ride.
Nie no, totalnie był.
What can we do for you today?
Pamiętam ten głos. Kochał samochody, kobiety i tam było chyba samochody. <laughs> Pytałem się, że
Sorry if I seem a little distracted. Hopefully handing this place over to the new proprietor today, and I gotta get all these numbers and stuff in order.
zrobił pozę jak w JoJo, tak? Wszystko jest na swoim miejscu.
No, it's a lot. I don't know if you know this, but the transition from small business owner to franchise owner is...
Wow, this is a really nice looking place you have here, Scooter.
Masz tutaj bardzo ładne miejsce, Scooter. Mieliśmy go zauroczyć, tak?
Oh, thanks, man. It means a lot. Business has been a little slow so far, you know, being in a hidden cave town and everything, but it'll pick up. <laughs> Hope it picks up, though.
Na pewno, na pewno. Na 100%, Scooter, nie przejmuj się. Głowa do góry.
Holy crap. I knew I recognized this rig from somewhere. You were in the latest Bossa Nova Death Rally. Oh, I was there, man.
No, tak, tak było.
Did you see me? I was waving. You were a badass.
Oh, <laughs> yep, got me.
That thing's beat up to hell and back, man. I can fix it, but it's probably gonna run you about 2,500 cold ones.
2,500.
Oh shit, tyle kasy nie mamy.
That's a little out of my price range.
Not to be impolite or nothing, but you must have won a buttload of money from that race, right? Where did it all go?
W sumie to nic nie wygraliśmy z tamtego, no nie?
Oh, 'cause my cousin, right? He said that his sister's friend's neighbor's husband won one of them races one time, and the cats kept that van for weeks.
Ktoś mnie... Uderzmy w to, że ktoś mnie okradł, no.
Yeah, someone stole it. Can you believe that?
Yes, actually. Yes, I can.
<laughs> To chyba nie jest trudne do uwierzenia w tym świecie.
Well, tell me this. You think you could ever see yourself racing again? Let me pitch you something, and it might be crazy, but if you keep racing, I would love to endorse you as a sponsor.
Pewnie.
What do you say?
Brzmi totalnie spoko. Staniemy po prostu kierowcą.
It'd be great, maybe like a billboard, a couple of commercials, product placement.
Brzmi dobrze, Scooter.
Scooter, sir, you have yourself a deal.
Tak go zauroczyliśmy. To wcale nie tak, że to on zrobił coś i nas przeciągnął na swoją stronę.
Yeah? Oh, man, this is awesome! You will not regret this. No way, no how, man. Badass. Say it once for me, man, you know?
Także jeździmy pod szyldem Scootera od teraz.
The catchphrase, catch a ride. You know it. Come on. Don't be shy. I'm your sponsor now. Gotta hear how you do the catchphrase.
Możemy zachować powagę, albo możemy się sprzedać.
Go on, do it.
Sprzedajemy się, chrzanie.
Catch a ride!
O Boże, brzmiało dziwnie.
Huh. I'm thinking that we put a big old ad on your van, you know, like maybe a picture of me with like, catch a ride up above it, you know, all cool, right? I'm looking all badass. You to put some badass pictures of you with your car and your hat and all that.
Hi, Scooter, right?
Kapelusz został oddzielne stwierdzenie.
O, co to za stres w oczach jego widziany?
Everything going okay?
<laughs> I was just gonna, you know, go grab the paperwork. Let me take care of that. Okay, bye.
Tutaj jest jakaś historia? Tutaj jest jakaś poważna historia. Chyba o co chodzi?
All right, man, here's my standard endorsement contract. Don't mind the subclauses about explosions or whatnot. I might have copied it from Torg. Anyway, I figure as long as I'm in there and you're <laughs> doing it for free, maybe you want to splurge and get some of the special packages. I got some good ones.
Znaczy jak robi to za darmo, to wszystkie bierzemy. <laughs> Co mi tam? Chyba że to nie tak działa niestety. 200. A możemy coś kupić?
I know it's a big decision. You go ahead and take your time.
Proszę, mamy 500 golda, że tak powiem.
A lot of good choices, I know, I know.
Hotness.
Real classy ones, too.
Wartość szokowa.
Sometimes I just stand here and stare at them, you know?
Cylindry. Rozmiar, kurczę, wąsów nawet się zwiększa, jak się tego weźmie, ale nie mam tyle kasy, cholera jasna.
I know how.
Klasa plus 100.
That one would look badass as hell, man.
Oczywiście to podejrzewam, że nie ma żadnego znaczenia.
Take it from me, the badass from hell.
Self-ekspresja minus 100%, znaczy samoekspresja.
Man, to be you right now, facing all them possibilities, right state.
Ale ryzyko kradzieży jest bardzo niskie. Tutaj jest szansa na to, że się podpali.
Can you taste the potential?
Kurde, co za trudny wybór, nie ma co ukrywać.
It's
Wiecie co, weźmiemy sobie...
kind of like cinnamon.
Zobaczmy, który mi się najbardziej wizualnie podoba.
Or that just me licking spark plugs again?
Szczerze mówiąc, ten wygląda świetnie.
Which is
Bierzemy tego. Kupiliśmy go za 500 dolców.
that is some fine taste, man. Like a treat for yourself and for me getting to do it. Can't wait.
Nie wiem, czy to będzie miało jakiekolwiek <laughs> znaczenie, przypominam. Ale mamy 500 dolców mniej. Potem, czy wszystko musi mieć znaczenie?
Come on in, man.
Czasami pewne rzeczy się robi po to, żeby po prostu je zrobić.
We'll get her all hooked up and get to work.
To jest jakaś kwestia wizualna. Chcieliśmy sobie ją zrobić. Mieliśmy kasę, to sobie ją wydaliśmy. Nikt mi nie będzie patrzył w portfel. Proste. Co to za ziomeczki idą? Nie podoba mi się to. Mają widocznie niecne zamiary.
This doesn't look good. Hey, fellas, what can I do you for?
Oh no.
God damn it. Co teraz zrobi skuter?
Just hope that little deal you two struck is enough to get him to look the other way.
Zrobiliśmy wszystko dla niego, co chciał. Dosłownie. Skuter nas ten. Nie okłamie.
Scooter won't turn us in. You don't know that. We don't even know what the reward is this time.
Nie wyrzuci nas.
You just gotta have some faith, Sasha.
Biedny skuter. Ale nas nie wydał. Chyba. Skurczysyny.
That'll teach 'em. Hope you ladies weren't too scared. Just doing my duty to keep ruffians the crap out of my garage. I'm a real protector type.
Dzięki za pomoc, bo to było bardzo miłe.
Thanks. Hey, man, it was no big deal. Proper man ain't gotta turn in two nice-seeming ladies. You might be murderers or some crap, but you ain't tried to murder me yet.
<laughs> To jest dobre podejście do życia.
<laughs> But seriously, please don't try to murder me. Seems like there's some bad men looking for you two, though. You got a place to lay low while I'm getting your ride all fixed up?
To jest gorsza kwestia.
W sumie Felixa miejsce było niedaleko.
I don't think Felix's is too far away. If we're careful, we can make it on foot.
Then, let's do it.
Nie wiem, czy to był w sumie najlepszy wybór, teraz nad tym myślę, może warto było poprosić jeszcze tego naszego skutera, żeby nas tu przytrzymał. No ale... Co tu się ciekawego dzieje? Fiona, nagroda... Ale nie jest powiedziane, ile jest nagrody. Moim zdaniem kiepski system biznesowy, szczerze mówiąc. Tam Salvador 9900... Ile zer tam było? Ale jego prawdopodobnie to aż strach się bać. A Fionę to tam ludzie po prostu złapią i tyle. Nikt się nie przejmuje.
I don't like this.
I lekceważą prawdopodobnie nas jeszcze, ale my im pokażemy. Dało się być bardziej zakamuflowanym. No teraz trzeba by cały imidż zmienić może nawet. Ale jak tu się rozstać z takim kapeluszem?
We shouldn't hang around here too long.
Let's go! Co się może dziać złego w starym domostwie Felixa? Poza tym, że tu może być mnóstwo ludzi, którzy pewnie sprawdzali, czy jesteśmy w domu. Bo przecież
Looks like he had company while he was away.
ludzie pewnie wiedzieli, że się trzymaliśmy z Felixem.
Hopefully they didn't find the stash. Come on, look around. We gotta be in and out.
Yeah.
I got the door.
Dobra, ale co my mamy? Czegoś konkretnego szukamy? Ja myślałem, że to trzeba notować po prostu. Dobra, co my tu mamy? Książki, tu jest jakiś panel, otworzymy ten panel, tam pewnie będzie kasa czy coś.
Always nice to see an old friend.
Ta, tylko co z tego? Tu jest safe, on pewnie ma jakiś kod.
Doesn't look like he changed anything.
Probably means there's nothing in there.
No nie wiadomo. Pytanie właśnie, czy znamy kod. A, to jest na odcisk dłoni po prostu.
Great, a flashlight.
Coś tam jest.
Maybe if we go camping.
It's a black light. It's the one Felix used to check our first counterfeit bills.
Oh, it looked familiar. It's hard to believe that asshole would be sentimental enough to keep this in his safe.
Not unless he meant for us to find it.
No ja nie wiem, tu jeszcze jest coś dziwnego, jakiś granat właśnie. Wolałbyś się temu przyjrzeć najpierw.
What's that? A grenade?
Yeah, looks like another one of Felix's homemade projects.
Well, let's take it.
Jeśli nam nie wybuchnie kurczę w ręce. Ja bym się bał taki randomowy granat zrobiony przez kogoś tak po prostu zabrać. A mam dużo rzeczy przy sobie w sumie. Już jakieś plany. Bierzemy tę oczywiście latareczkę. Ciekawe, może coś w tym domostwie jest, co jest zaznaczone, wiecie, w jakiś magiczny sposób. Nie chcę nawet o tym myśleć. Może znajdziemy to, jeżeli poświecimy latarką. Dobra, tutaj mamy puszkę z farbą. Czy w środku będzie jakaś kasa? O, proszę bardzo.
Sasha, look at this.
What the hell?
Ale że co?
It's ultraviolet paint.
No, okej, czyli tak myślałem. Będzie coś narysowane po prostu tutaj.
I guess he wanted to keep all this a secret.
Well, he left this for us to find, so there's something he wanted us to see.
No dobra. Może jakiś faktyczny stash będzie gdzieś w pobliżu. A, tylko że właśnie świecimy tą lampeczką tak po prostu wszędzie. Zaraz, czy coś znajdziemy? Tutaj jest radio. Świecimy tym mniej więcej. Tutaj pyk. O, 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 o. A to faktycznie znika, jak się nie ma skierowanego tego. Ciepło. A właściwie to gorąco.
Ah, I see it! Right there!
Awesome!
Kurczę, mniej moje zdolności. Od razu dotarłem do tego miejsca, gdzie trzeba. Tylko teraz co? Przesuwamy to krzesło po prostu? Przesuwamy. Może tam jakieś będzie zejście. Albo po prostu skrytka. Myślałem o jakimś zejściu w dół, jakiejś piwniczce, takiej większej. Ale być może to po prostu jest, wiecie. O, nie przyjrzałem się, to może być pułapka.
If you find another flashlight under there, I'm leaving.
A może są dwie latarki po coś? Może trzeba znaleźć dwa razy więcej śladów.
Guess that's what we're searching for, huh?
Jest skrytka pieniężna.
Guess so. Here we go.
A ile w niej pieniążków? Oto pytanie.
Better double-check the contents.
Pieniądze. Pieniądze i... Pieniądze oczywiście. Dobra, dużo pieniędzy bierzemy.
Oh, hello, sexy. You're coming with me.
Ile tam tego było? 500? Okej, tyle wydaliśmy na ten samochodzik. Co to było? Co to było? Kurczę, nie zwróciłem uwagi. Pojawiło się w ekwipunku, ale... Mam jeszcze echo komunikację jakąś. No dobra.
What is it?
It's an echo call.
Mnie też interesuje, co było to drugie. Nie zwróciłem uwagi, kurde.
Why is there...
If you're seeing this, I suppose I'm either dead or worse.
O!
My plan worked. I'm sorry. Fiona, Sasha, there's so much I want to tell you, but the less you know, the better.
Oh, give me a break.
Halfway through the con, I realized we were messing with Valerie's people. I knew that, and I never revealed it to you two. Well, if you're watching this, it won't be long before she's coming after you.
Czy może on chciał nas uratować jakoś?
Change your names. Change your appearance.
Kim do cholery jest Valerie?
Valerie? Do you know that name?
Take what you need and go. Forget about the life you had, and forget about me. But know that I love you both with all my heart.
Understandable reakcja, szczerze mówiąc, po tym co się wszystkim, co się wydarzyło. I was watching that.
It's okay.
It's okay to be mad, Sasha.
Jest okay.
Good!
Nie wiem, czy to słychać, słychać.
Because I am!
Najgorsze jest takiej osobie mówić spokojnie.
I'm not gonna listen to another second of his bullshit. What was it you yelled at him?
Choke on it.
What does that even mean?
I don't know. Choke on the money, I guess. I was just pissed.
Prawda.
It was always about the money. The second a big score showed up, he betrayed us. We had it. We had it in our hands, Fiona. $10 million. Enough to get off this planet, enough to buy a new life.
Damy radę, Sasha, spokojnie.
First, we find this vault. Take all the riches it contains, then we'll get off this rock. I promise you, one of these days you'll be looking down on Pandora from space.
I'm gonna hold you to that.
I może w jakimś świecie będziemy, w którym nie trzeba będzie cię zabijać co 5 sekund.
You always do.
To jest też jakaś możliwość w sumie. To zdjęcie bym wziął ze sobą akurat.
You want a sandwich? Might be a while before we eat again.
Sure.
Kurde, kiedy ja mówię, kiedy ja stwierdzam, że biorę sandwich, to nie mam na myśli nigdy patelni. O, to są takie jeszcze imienne boksy.
Huh, wonder what's in this.
Możemy sprawdzić któryś? Nie, musimy oba jakby zerknąć. Jeden jest dla Fiony, drugi jest dla Saszy, wiadomo. Co tutaj będzie ciekawego?
What is it?
It's some sort of an upgrade. Still only holds a single shot, but it looks like it adds an elemental effect to the bullet.
No i fajnie. To jest jakiś taki plan, nie plan, tylko prezent pożegnalny.
A parting gift.
Do widzenia rzucony. Gorzej jak trzeba w konkretnej pozycji ustawić, trzeba kombinować.
This one comes with another shot. Now I've got two bullets.
No to już prawie, że można całą armię pokonać w ten sposób. I dla Saszy coś. Otworzymy, czy damy po prostu? Strasznie mnie kusi, ale ja jej to po prostu przekażę. Próbuję jakby tworzyć dobre relacje w tych drużynach, w tej drużynie, zależy jak patrzeć.
He left you something too.
I don't want it.
No ale otwórz chociaż, żebyśmy zaspokoili ciekawość. Czy jesteś pewna?
Are you sure about that?
Yeah, I'm sure.
You're not even a little curious?
No właśnie.
No.
I'll just hold on to it for you, in case you change your mind.
I won't.
So stubborn.
Oh shit, no właśnie tak się zastanawiałem.
You really gonna turn down a dead man's final gift?
To you.
Kroger ma wąsy i został zatrudniony, żeby cię zabić.
Cold-blooded.
Finch, nie mów o jego włosach. I też cię próbuje zabić.
Right? You should be ashamed of yourself.
Okej.
Hands up, both of you.
Hands up, baby, hands up.
What you making?
Sandwich.
Fajne włosy.
Nice hair.
<laughs> Musiałem.
What's that supposed to mean?
Że fajne włosy.
It means your hair is nice.
I will shoot you in the face right now if you talking shit.
Whoa, Finch, calm down, man. Don't talk about his hair, all right? All right, he's good.
Ja zaraz będę chciał znowu o włosach powiedzieć coś. <laughs> Zrobić trzeci krok? Okej, to już było trochę niebezpieczne.
Heard me going up. You see me looking at you.
Make him shoot through that nice floor. And for what?
O, to jest voice aktor grający Liz The Walking Dead, jestem przekonany.
For nothing. You got every bounty hunter in Pandora looking for you, and you're making a sandwich?
A co złego jest w robieniu kanapek na litość boską?
Tie her up. Let's get out of here.
Dużo ludzi robi kanapki na świecie i to jest...
Ooh, <laughs> she's fast.
Please, you embarrassing yourself.
Jesteś przekonany?
Go on.
Fiona, shoot him!
Nie.
Do.
Mogę zrobić coś gorszego.
You're pointing that at a dude who has people shoot him in the chest for fun.
I'm usually drunk and charge $40, but you can have this one for free. Go on. I won't even clench.
Ale ja nie chcę. No właśnie. Oh shit. Okej. Najwyraźniej to jednak jest ten moment, gdzie należy strzelić. To był mój błąd, przyznaję. To był mój błąd. Mogę to... Oj nie, myślałem, że mogę to jakoś zeskipować do tego momentu, w którym będzie wybór. To nie było mądre z mojej strony. Moi drodzy, zaraz wracamy do tego momentu.
Ooh, <laughs> she's fast.
Jesteśmy. Ona jest szybka, a ja tym razem strzelę.
Please, you embarrassing yourself.
Ognistym prawdopodobnie.
Go on.
Fiona, shoot him!
Do it.
You're pointing that at a dude who has people shoot him in the chest for fun.
Ognistym. Ognistym.
You all right, man?
Oh yeah, real, real good.
<laughs> Look, you don't have to be a tough guy about it. It's cool.
O, wiedziałem! Zapaliły mu się włosy od tego wszystkiego. Oh my god, teraz go trzeba kopnąć jeszcze.
Hey, man.
Hey man.
Hey!
Jep, telnią. Biedna kanapka. Cholerna strata. Można było mieć kanapkę i zjeść kanapkę.
Oh, I'm counting these bullets. They coming.
A to było co?
Co to za piła? Kolejny asasyn? Atena! Zły asasin. Nienawidzi Atlasu i bardzo dużo ludzi próbuje nas zabić, faktycznie. A to na spoko ma design.
Tired.
Dobra, trzeba będzie spierniczyć przed Ateną w takim wypadku. Mamy jeszcze tylko dwa, użycia broni.
Fiona, over there!
Szkoda, że... No nie, no dobrze, że użyliśmy ognistego moim zdaniem. Co teraz?
How do you like this?
O, faktycznie Atena. Nawet ma tarczę.
Damn it! She's blocking all my shots!
To uciekajmy!
Sasha, that's enough. Let's go.
Fiona, no, wait!
No i to była dobra decyzja. Ona by tym rzuciła wcześniej, byłaby po sprawie. No okej. Jak tą drogę, to tą drogę. Jakbyśmy pobiegli w inną, moglibyśmy się rozdzielić i była większa szansa, że chociaż... Wybaczcie jumpscare. Ja też dostałem w tym momencie zawału.
Machine! My insurance premium!
Dobra, spadaj koleś, będziesz płakał teraz, kiedy jestem zajęty.
Sasha, look out!
Dobra, to nie może być... O, <laughs> zapauzowałem w strasznym momencie. To nie może być tak, że przecież te wszystkie kurcze odgłosy są... A nawet nie ma opcji zmienić konkretnie muzyki, w sensie... Mogę muzykę wyciszyć, mogę ten... Nie zrobili tego zbyt dobrze akurat pod tym kątem. Do góry, do góry!
Just keep running!
Zagapiłem się przez chwilę, Chryste. Idziemy. Mamy się poruszać, nie przestawać, więc po prostu idziemy. Cholerna Atena. A dobra, będziemy coś musieli teraz klikać pewnie szybko. Na szczęście jesteśmy w tym bardzo doświadczeni. Setki gier nas nauczyły tego, jak sobie radzić z masakrycznym klikaniem.
Hey, let's go!
Wszystkie cookie clickery i tak dalej.
Jump on!
To na motocykl w tym momencie już. Unik, trzeba... O, chyba trafiłem.
Oh, yeah, that happened.
It's my story. Shut up.
Is she still back there?
Może było troszkę inaczej.
Can't see her.
Może było tak.
Are you sure? Maybe she's on the rooftop.
Na pewno jest gdzieś blisko, na pewno.
She must...
Ah, look out! Sasha! Go, go, go!
W sumie ja tego akurat nie rozumiem. Mogli ją po prostu przejechać. Po co oni ją okrążyli? Nigdy takiej sytuacji nie potrafiłem zrozumieć.
Fiona, the grenades. The ones that Felix made. Use them.
Tam był jeden dokładnie, a nie granaty.
Now. What if they... No time. I'll distract her.
Pyk. Granat zniknął.
Był jakiś oślepiający? Chyba po prostu, tak? Za bardzo niespecjalnie, że tak powiem, efektywny, biorąc pod uwagę, że zajęło jej to 5 sekund, żeby się otrząsnąć. Nie do końca rozumiem tylko, dlaczego uciekła w inną stronę. Znaczy pobiegła w inną stronę. Mogła równie dobrze biec za nami. Moi drodzy, w tym miejscu sobie skończymy ten odcinek. Po oślepieniu Ateny i poradzeniu sobie, mam nadzieję, z szajką asasynów wysłanych naszym tropem. Jeśli wam się odcinek podobał, zostawcie lajka, zasubskrybujcie kanał, jeśli tego jeszcze nie zrobiliście, a my usłyszymy się w kolejnym nagraniu. Hej!